W tym momencie nagrywamy odcinek, wiesz? No to możesz pozdrowić YouTube'a.
Pozdrawiam, zapraszamy do Federal Visitation Bureau.
No i klasa.
To, to jest pierwszy historyczny wjazd na Humane Labs. Bartłomiej.
Dobra, klakier, zamknij mordę.
Chcesz zrobić, co się dzieje na Humane Labsie. Ty, tu jest trochę...
Ej, co jest?
To są P, P D, to jest I M S.
O kurde. No cześć, witam, witam. Ej, rzeczywiście! Pierwszy w historii wjazd jest!
Porwanie dwóch funkcjonariuszy z szeryfostwa, w tym jeden wysoko postawiony.
Aha.
Przez Tam jest William Fisher.
Nie gadaj, że to... Myślałem, Tony, że ciebie porwali, bo auto tylko twoje widzieliśmy jak ten. Was roz... A, oni w ogóle takie zasadnicze pytanie, mogą to robić?
Ale czekajcie, przecież jeden ma krótką, a drugi ma długą, co nie? Nas jest więcej.
Ale Mamy, ale mamy tak wysoko postawione osoby z szeryfostwa, że nie można ryzykować. O, no to z tej strony to jest dobra, to
jest idealne.
Wjazd, kurde, na Humane Labs, ale jaja. E, mają trzech wysoko postawionych. No wjazdu jak na razie nie robimy.
Ale nie zrobimy wjazdu, dlatego że tam, tam w środku jest kurwa bardzo wysoko. No wiesz, wysoko. Klapek to od razu. Pewnie.
Sprawdziliście okolice?
Czemu on teraz celuje?
Ty kurwa syn, jak ci poceluję, to ci sprzątnę.
Macie kurwa heli?
Jest helka, mamy helkę. Gotowi. Ja. Odjeżdżamy stąd. Kurde, zbiera się I O D na, na, gór, na górce.
O D?
A O D się zbiera, no.
O.
Na górce, kurde, nad Humane Labsem, co nie? Oni mają na nas cela od razu.
Ty, tu jest nasz ulubiony szeryf.
Który?
Gdzie jest Trevor? Trevor!
Trevor Hudson? A jestem w tej helce, jestem w helce.
Serio? Tak długo?
Mm.
Na dworze z psem byłem dziesięć sekund.
Nie, ale światło. Trzeba włączyć wszystkie sygnały świetlne, weź mi powiedz.
A ktoś przyjechał?
Ej, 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 patrz, wzdłuż fortu. O kurde. To jest? To nie jest nasz. O, C L K była. <laughs> Ale typu nas zobaczył i kurde od razu spierdzielił.
Co, co?
O ja pierdolę, co tu się dzieje?
No, no, Pablo jest, Pablo jest tam na górce gdzieś.
To zaraz tam wrócę.
Kurwa szyszka. Pierdol się. Zjeby.
Wjazd!
Wjazd robią, wjazd robią, mam informację, że wjazd robią.
Ja Humane Labs został odbity.
Który nas rozpoznał? Weź mi pokaż.
Jeszcze na górce.
Byli?
No, no, dwóch wysoko postawionych sobie wzięli, nie?
Aha, siema.
Dobra, czekaj szybko.
Nie przyjadą.
Telkom możemy go machnąć.
Przytrzymujcie mu tą ranę, nie może być żadnego dostępu do niej, musi być uciśnięta w stu procentach.
Przeszła kula na wylot, ale nie, nie uszkodziła organów. W torsie, w torsie.
O kurde. No kurde, no co by tu powiedzieć, no poświęcił się, co nie? Nerki ma całe. Słuchaj, z jedną nerką możesz żyć. Ogólnie uciskamy mu już ranę od tak dobrych pięciu minut, na razie z nim słabo.
Rana postrzałowa w torsie na wylot, nie uszkodziło żadnego
O, Trevor ogólnie, no jakby, gdybyś mu nie uciskał tej rany, to by się wykrwawił po prostu. Trzymajcie go tam, będziemy odwiedzać. Dobra, odlatują.